Cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale na YouTubie. Wasze powtórki, event z Waffenträgerem, paczki, a co za tym idzie, nowe czołgi, KW4, KTTS oraz Chieftain P. To są nowe maszyny. Dzisiaj właśnie zobaczymy, jak prezentuje się Chieftain. Ja mam w planach oczywiście nagranie dla was materiału z moimi bitwami kiedyś z Chieftaina, ale to oczywiście gdzieś tam w przyszłości. Natomiast już dostałem bardzo dobry wynik na moją skrzynkę mailową z waszymi bitwami od dzisiejszego bohatera, a dzisiaj widzimy za sterami gracza o niku Soksk. Będę mówił Sok po prostu, mam nadzieję, że się kolega nie obrazi, bo będzie mi trochę łatwiej. Mapa Lakeville, losowanie na tiery 9 i 8, więc spoko, bez artylerii, co pozwala nam spokojniej też grać na linii 1-2, wykorzystywać atuty tego czołgu. A jakie są atuty? Oczywiście depresja działa, wieża, która potrafi odbić. No, jak to się kojarzy z Chieftainem chociażby 10-tierowym, bo mógłbym wspomnieć o Chieftainie 8 tieru, który również jest do zgarnięcia z paczek, ale on ma niestety ogromny włas, który nie ułatwia nam takiej gry. Ten Chieftain również ma włas na wieży, więc nie jest to sytuacja jak z Chiefem tieru 10, że tamten włazik jest bardzo, bardzo mały i naprawdę ciężko jest Chieftaina przebić. Co można powiedzieć o tym czołgu tak po wstępnym zagraniu przeze mnie paru bitew? No bo jest to kolejna dziewiątka premium, czyli czołg, który lepiej zarabia, tak jak inne dziewiątki premium STRVK, WZ114, czy chociażby ten chiński Tedek, który był ostatnio, nie wiem, czy to był Warszawa, czy licytacja, jakkolwiek zwał, tak zwał, też był do zgarnięcia jakoś w grze. No i też na tym Chiefie zbieramy 100 obligacji w tygodniu. Czy ten pojazd jest jakiś przegięty? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem jest to fajna maszyna, ale nie jest to nic takiego, co rozwaliłoby dzisiejszego WOTA, bo akurat jeśli chodzi o tego Chieftaina, to już Wargaming podszedł do niego dużo lepiej, jeśli chodzi o balansowanie, niż do dziesiątki. Otóż, no tak jak powiedziałem, ma włas, co już powoduje, że nawet przy próbie gry na wieżę gdzieś tam można go próbować przebić. Mamy tutaj Alfę 400, ale nie mamy rewelacyjnego czasu przeładowania, więc no, DPM-u kosmicznego jakiegoś nie mamy. Dodatkowo też stabilizacja działa wcale fantastyczna nie jest i celność pozostawia dużo do życzenia. To działo jest kapryśne. Jeżeli sobie połączymy niezbyt duży DPM z kapryśnym działem, to jest dość mocno, to są mocne czynniki balansujące, które wpływają na daną maszynę, że jeżeli, no nie wiem, źle przycelujemy, będziemy mieli pecha po prostu w RNG, no to trudno nam będzie zrobić nie wiadomo jak fantastyczny wynik, bo każde pudło na takim czołgu dzisiaj przy zazwyczaj krótkich, jednostronnych bitwach boli. Więc jest to maszyna ok, zbalansowana tak, jak być powinna. Jest to po prostu premka dziewiątotierowa, tak jak te premki w moim odczuciu powinny wyglądać. Niektórzy powiedzą, że STRVK jest bardzo podobny, niewiele gorszy, może ciut lepszy, to już jest kwestia gustu. Ja wolę Chieftaina od STRVK, żeby było wszystko jasne, ale na pewno nie jest to czołg samograj, więc nie jest to pojazd, o który trzeba się zabijać, żeby koniecznie wam wypadł z paczek. Jak wam nie wypadł, no to trudno. A jeżeli go będziecie mieli, to wydaje mi się, że jest to maszyna, którą warto sobie pograć w tygodniu, chociażby tyle, żeby te 100 obligacji w tygodniu na nim zebrać. A ponieważ jest to czołg premium, to zazwyczaj albo jeszcze przy okazji sobie zarobicie jakieś tam kredyty grając nim, zbierając te obligacje, w przeciwieństwie do grania 10 tierami, lub jeżeli pogracie sobie na bogato, czyli na goldzie, bo tutaj podstawowe pestki, jak i pestki goldowe to APCR-y, no to aż tak dużo tych kredytów tracić nie będziecie, jeżeli będziecie mieli konto premium. Tutaj Sok gra bez, znaczy bez, nie bez, ale gra z naprawdę małą liczbą pocisków, nie goldowych, tylko odłamkowo burzących, a właściwie to heszy, bo tutaj mamy hesze. 120 peny mamy do dyspozycji. Moim zdaniem warto wozić tych burzaków trochę więcej, tych heszy właściwie, no. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, bo hesze w tej grze działają tak naprawdę jak stare burzaki, więc tylko mają więcej peny, więc myślę, że używanie tych słów zamiennie nikogo nie powinno boleć. Ja tutaj rozgaduję się na temat samego czołgu, no bo bitwa jest dość statyczna. Sok pokazuje bardzo fajnie atuty tego czołgu, czyli dobrą depresję działa, wybrał bardzo dobrą miejscówkę i po prostu wychyla się, strzela, coś odbije, coś wpuści. Ma prawie 2,5 tysiąca obrażeń odbitych, teraz odbił od Jagdtigera, co pokazuje, że można tym czołgiem coś podbijać. Ma już ponad 5000 uszkodzeń zrobionych oraz 1100 asysty, więc to są naprawdę spoko, spoko wyniki. Ale nie dzieje się tutaj aż tak dużo, nikt go nie objeżdża, nie ma strzelanin, brawurowej jazdy samochodem Cinquecento, marihuany, dystrybucji, produkcji, masturbacji. Nie, to nie te sprawy, moi drodzy, więc tutaj można sobie pogadać o samym czołgu. Jeżeli mamy pojazd, który no, nie ma wybitnego DPM-u, jakiegoś takiego no, przekoksanego, jakby chociaż ten pojazd, to mając do dyspozycji hesze o takiej penetracji, a jeżeli mamy zrobioną jeszcze intuicję, warto, spotykając czołgi, które nie mają zbyt dużego pancerza, przerzucić się na tego hesza i skorzystać z niego, bo wtedy, jeżeli odpowiednio przycelujemy i RNG nam poniesie tak jak chcemy, no to podbijemy sobie te uszkodzenia znacząco, bo alfa zwykłej pestki, tak jak powiedziałem, to jest 400, natomiast hesza to już jest 515.
Więc o ponad 25% większa. 4 do 8, mimo tego, że tutaj bardzo ładnie Sok trzyma sporą część drużyny wroga za ryj, to niestety miasto nam padło, środek również i nie wygląda to zbyt dobrze, ale trzeba przyznać, że na Lakeville'u odpowiednio ustawione pojazdy przy bazie potrafią się naprawdę, naprawdę długo bronić. Ponieważ wiemy, że tutaj jest skała, można się za tą skałą schować, jeszcze też odpowiednio ustawione czołgi w tych okolicach są w stanie krosować pojazdy wyjeżdżające do naszej bazy, więc wcale jeżeli drużyna przeciwna nie skoordynuje ataku na naszą bazę razem, to przejęcie kapa nie będzie takie proste. Ja tutaj gadu gadu, pierdu pierdu, a Sok ma już ponad 6000 uszkodzeń zrobionych. Powiem wam, że naprawdę jestem z tej dziewiątki zadowolony w sensie z podejścia WG akurat do tej premki, bo Chieftain Proto przypomina mi trochę AMX-a CDA i nie chodzi mi, wiadomo, tam jest Tedek, ósemka, francuski, brytyjski, bezwieżowy, wieżowy, nie o to mi chodzi. Wielokrotnie w materiałach o AMX-ie CDA mówiłem, że ja lubię tego TDK, mimo że to nie jest najlepszy TDK w grze, nie jest przegięty, ale gra mi się nim przyjemnie i jest po prostu spoko i moim zdaniem premki powinny być takie jak AMX CDA, czyli przyjemne w grze, ale nie przegięte. I tutaj jest dokładnie to samo. Dla mnie ten czołg wydaje się przyjemny w grze, ale nie przegięty. Tak jak STRVK, na początku miałem jakieś uwagi do niego, potem trochę zmieniłem do niego podejście. Wolę mimo wszystko tego Chieftaina Proto od STRVK, bo pewniej się czuję na tej wieży. Chociaż też po dachu możemy zbierać, warto o tym pamiętać, że źle jak będziemy ustawieni, to po łbie będziemy zbierać, bo zbyt dużo tego pancerza na dachu nie mamy. Nie, jest też włas charakterystyczny, ale gdzieś mimo wszystko pewniej czuję się grając na górkach niż tym STRVMK. A jednocześnie nie jest to taki paździerz jak chociażby WZ-114, której na randomach zbyt wiele nie zobaczycie, no bo po co nią grać, jak nie jesteście mną. Czy też ten chiński Tedek, który jest paździerzem do kwadratu, no bo został po prostu przeklejony z chińskiego serwera, w ogóle nie jest dostosowany do tego, jak wygląda dzisiaj wot. 8 do 10. Drużyna naszego bohatera ciągle się broni. Sok już nie ma hapeków, ale na jego plus, to co mówiłem, nie ma artylerii, więc jakiś byle splash go nie dobije. 7440 uszkodzeń zrobionych, 4600 zablokowane przez pancerz. Dobijanie tutaj kolejnych, kolejnych przeciwników. Przypominam o tych keszach. Naprawdę on wozi, ten czołg w sensie sporo amunicji, więc parę pocisków cash więcej myślę, że to nie będzie problem.
10 do 10. Specjalista zabezpieczony i mieliśmy sytuację, w której to nie wyglądało zbyt dobrze, a jak się okazuje, można dzięki dobrej grze drużyny oraz naszego bohatera obronić się i teraz rozpocząć atak. Trzeba przyznać też Ferdynandowi, że no nie jest to zbyt aktywny gracz. Jak się upierdzielił w jednym miejscu, to sobie stał, ale teraz bez problemu nasz dzisiejszy bohater to wykorzystuje. I z tą penetracją na goldzie tutaj mamy 310 peny, bez problemu Ferdka bije. STRV-em zazwyczaj gram na zwykłych pestkach, jakoś bardziej staram się gdzieś tam na tym zarabiać, natomiast Chieftain jest moją zabawką, więc tutaj też ja preferuję używanie golda, zwłaszcza że podstawowe i goldowe pociski to są cerki. To nie ma czegoś takiego, że macie apeki albo hity, które mogą być irytujące. Tu macie jeden i drugi pocisk, to jest pocisk tego samego typu. Zwykłe pociski mają 262 mm penetracji, 1150 metrów na sekundę latają, a gold lata 1350, więc nawet 200 metrów szybciej, co też jest jakimś atutem. Nawet nie jakimś, tylko sporym. 13 do 11, 8848 uszkodzeń zrobionych. No i powrót teraz w poszukiwaniu tego Semovente i te 30, by jeszcze podbić uszkodzenia. No muszę przyznać, że tutaj ja bym akurat próbował objeżdżać to z lewej czy z prawej strony. Mimo wszystko zdecydował się nasz bohater na przepchanie wraków. Jeszcze wieża obrócona w tył, gdyby nagle coś miało wyjechać od strony bazy wroga. Bardzo dużo tych chieftainów jest na randomach. Czy to świadczy o tym, że ten pojazd jest jakoś wyjątkowo dobry? Wydaje mi się, że na pewno gdzieś świadczy o tym, że nie jest zły, bo dużo ludzi też KW4 KTTS-a wylosowało, a wcale KTTS-ów aż tak dużo na randomach nie ma, więc nie każdemu on przypadł do gustu. Od KTTS-ie też zrobię materiały, też będą filmy, a właściwie film. Natomiast też z tym takim hurra optymizmem a propos tego czołgu bym troszkę poczekał, jakieś 2-3 tygodnie, może do miesiąca, bo zawsze tak jest, że nowa premka jak wejdzie do gry, niezależnie jaka by to była, budzi większe zainteresowanie i jest jej na randomach więcej przez jakiś czas. Potem się okaże, że część osób stwierdzi, że jednak to nie jest dobry czołg i przestanie tym grać. Część osób stwierdzi, że no nie jest to zły czołg, ale mi do końca nie pasuje jego styl i przestanie tym grać. A jeszcze inna część stwierdzi, że po prostu już się nagrała jej i ten czołg się im znudził i idą grać czymś innym. To jest bardzo, bardzo fartowny strzał moim zdaniem. Dlaczego fartowny? Bo oczywiście nasz bohater celował ładnie, zrobił Radleya Waltersa, ale ja sam grając parę bitew wiem, jak to działo potrafi przykalafiorzyć, więc to nie jest działo, na którym można sobie od tak polegać. Fajnie, że tutaj RNG poniosło, no i dzięki temu Radley Walters wpadł na konto. Prawie 9 kafli zrobione na 8 tierze, to już na 8 tierze, <laughs> na 9 tierze, to jest naprawdę już bardzo, bardzo, bardzo fajny wynik. 14 do 11.
Tutaj widzimy jeszcze prośba, żeby nie kapować. Nie dziwię się przy takim wyniku. Też bym pewnie nie chciał tego skapować, no bo na dziewiątce zrobić taki wynik to jest mega fajna rzecz, a móc ją jeszcze podbić, to tym bardziej szkoda byłoby tego nie wykorzystać, zwłaszcza mając taką przewagę w czołgach. Ja oczywiście mam świadomość, że tutaj LTEC jest na hita, my jesteśmy, tak naprawdę każdy z tych pojazdów jest na hita, więc te 30 teoretycznie mogłaby wszystkich ubić. Ale idziemy po pełną pulę. Oczywiście medal pula jest tutaj nie do zdobycia, ale można zgarnąć medal Deda. Presja kapa założona przez Skorpiona. Gdzie jest ta T30? To jest jeszcze pytanie. Jest T30 niestety na ogryzku i nie pada ona naszą ofiarą. Wygrywamy bitwę i zerknijmy na rezultaty. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę to nasz dzisiejszy bohater uzyskał odznakę mistrzowską Asa Pancernego, do tego medal Radleya Waltersa, stalową ścianę, dużego kolibra oraz specjalistę. 1381 punktów asysty. Do tego dodajemy 8945 uszkodzeń własnych oraz 8 fragów i zobaczcie, 1973 punkty bazowego expa na 9. tierze. To jest wynik naprawdę kosmiczny, bo na dziewiątce taki exp to nie jest coś łatwego do wbicia, więc moje gratulacje, naprawdę, Sox, wielkie, wielkie brawa, zazdroszczę. Ja M-ki na tym czołgu nie mam, będę próbował ją wbijać, może się kiedyś uda. Niestety, a może niestety, nałożyłem na mojego Chiefa kamuflaż nie w mandarynki, ale w pomarańcze. Czy to będzie jakieś przekleństwo? Nie wiem. Ogromna przewaga nad resztą drużyny, na drugim miejscu T30, dopiero 2150 uszkodzeń. Czy we wrogim teamie ktoś postrzelał? Progetto 3700, ten H ponad 3 kafle, T30 ponad 3 kafle, Emil ponad 3 kafle, więc drużyna wroga wcale źle nie grała. 35 strzałów oddanych, 30 trafionych, 27 z penetracją, 4600 uszkodzeń zablokowanych przez pancerz, przejechane prawie 4 km. Mimo strzelania z Golda mieliśmy tutaj tak na czysto 34,5 tysiąca kredytów. Expa wpadło 3108. I tak oto, moi drodzy, wyglądała bitwa na Chieftainie Proto. Proszę, pogratulujcie naszemu bohaterowi, zostawcie łapkę w górę dla niego. Ja bardzo dziękuję za podesłanie mi tej powtórki. Pewnie wielu z Was ma ten czołg w garażu, bo zdobyliście go w tych paczkach z okazji eventu powiązanego z Waffenträgerem. Jeżeli go macie, napiszcie proszę, jakie są Wasze wrażenia na temat tego czołgu. Co Wam się podoba, co Wam się nie podoba. Czy uważacie, że jest dobrze zbalansowany? Chętnie poczytam te komentarze, podyskutuję z Wami, a pomoże mi to też pewnie w przygotowaniach do materiału mojego o tym czołgu, bo będę mógł się odnieść do tego, jak część mojej społeczności przynajmniej podchodzi do tego pojazdu. Jeżeli macie Instagram, będę wdzięczny, jeżeli zostawicie mi na Instagramie followka, bo nie ukrywam, że chciałbym, żeby ta platforma mi się troszeczkę rozwinęła. No i cóż, moim patronom oraz osobom, które nie przewijają reklam, jak zawsze dziękuję pięknie za wasze wsparcie. My widzimy się w kolejnych materiałach. Życzę wam miłego dzionka i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!